Z tej strony Pestka, jesteśmy dzisiaj na W W E dwa K piętnaście Universe i mamy Raw, dokładnie znowu trzy walki, mamy dokładnie Xavier Woods, Ryback, Sheamus, Big E Langston i Brock Lesnar, Triple H. Więc co, zaczynamy! Walką zaczniemy z Xavier Woods, Ryback, czyli oczywiście zagramy Rybackiem. Ryback, z-, o, sędzia znokautowany. Co się dzieje? Dopiero początek walki, a już sędzia został uderzony, no. Nieładnie aż tak, Ryback. Miałeś atakować Xaviera Woodsa, a nie. Uwaga, czy teraz coś Xavier Woods wykombinuje? Nie, <laughs> Ryback. Ha, świetnie. No nie, no, Spinebuster. Na razie Ryback jeszcze nic nie dostał. Jaki bomb będzie? Bomba? A, świetnie, już na plecy na żółto. Jeszcze raz, a co tam? No teraz, o, Xavier Woods zaskoczył teraz, ale on wchodzi, wychodzi do ring, z ringu tak samo jak Ryback. O Jezu, on go rzuca. Dobra, Xavier Woods, wchodź. Spinebuster. Zaraz powoli będzie koniec walki. Już jest na żółto oczywiście. Na połowie żółtej jest. No jeszcze nie. Teraz na połowie gdzieś mniej więcej. Dobra, na razie idzie nam świetnie po prostu. No i teraz położony. Czy on w ogóle coś tam jeszcze mu zrobi takiego Rybackowi, czy finisher, chociaż signature move? Ciekawe, no.
I Spinebuster. Już jesteśmy na czerwonym, a, a już niedługo finisher. Czyli jeszcze teraz tylko go obić tak osiem procent i będzie. No już jest, sto kropka dwa aż nawet. Teraz uwaga. I czy będzie signature move? Czy będzie signature move? Czy będzie? Czy to jest koniec? Czy to będzie koniec? Signature move? Nie, no nawet nie wiem, jaki Ryback wykonuje signature move, więc jak mam go wykonać? Czy on chce mnie poddać, serio? Jak chce mnie poddać, to ci się nie uda. Dobra. Już, wyszłem. O, to ci zbiegł, on chyba Speara ma. No. Czy to zrobi Ryback, czy on Curtis Axel, czy Xavier Woods to widzi? Nie no, widział to jak? Pytanie. Niedługo walka się, się wciągnie się. No, teraz Xavier Woods zaatakował osiemdziesiąt sześć procent do Signature'a. O Jezus Chryste. Przypięcie. Raz, dwa, trzy. Już mamy koniec, nawet nie trzeba było finishera robić, ani signatura. Więc co? No teraz zapraszam na drugą walkę. A drugą walką jest Sheamus kontra... Kto? Kto zapomnieliście? Pamiętacie? Big E Langston, dokładnie Falls Count Anywhere match. Sheamus, Big E Langston. Potem będzie najważniejsza walka Triple H, Brock Lesnar. Oczywiście zagram Triple H'em. Chyba. Zagram oczywiście Sheamusem. O Jezu, jak dostał już. Początek, a zobaczcie, jak obijamy ich. I coś niesamowitego się dzieje teraz. Big E Langston dostaje łomot. Teraz szukamy szybko. Jest. Zdążyłem spokojnie zrobić. I teraz.
No i znowu zdążyłem spokojnie zrobić. Dobra. I uwaga, uwaga! Sheamus! Coś niesamowitego! A, jest, udało się nam wygrać. I czy teraz coś też nam wygrać się uda? Jest, po raz kolejny na ziemi, na macie już Big E Langston. Czy tym razem znowu wygramy? Tak, pięknie. Co będzie rzucony? Uf, uf, uf. No i kolejny raz uderzony w głowę. Kolejny. O, jest, teraz Big E Langston się mści. Nie trafia Sheamus, a Big E Langston owszem. O Jezu, co to się dzieje? Big E Langston kontroluje Sheamusa tym razem. Oczywiście zostanie jeszcze nam walka wieczoru. No i zobaczmy jeszcze, co tu się dzieje. No znowu Sheamus wyniesiony i piękny wyrzut teraz. No, Sheamus, no do roboty, bo ty masz jeszcze trochę, to będziesz miał mniej od swojego przeciwnika. Jeszcze on ma już czerwone, będzie miał po tym. No co on robi? Mam pytanie. Bierze jakieś krzesło chyba. Masz coś? Masz. Ja biorę krzesło. Chodź tu. O mój Boże, uderzony krzesłem. Jeszcze raz, uwaga. I coś niesamowitego. Idzie na... Sheamus idzie na sędzie. Ależ niepotrzebnie podnosiłem w tej akurat chwili. No i co się dzieje? Co się dzieje? No i zobaczmy, teraz poleciał w barykadę. Jeden cios, drugi cios i trzeci cios. Leży jeszcze na ziemi i co tym razem planuje Sheamus? No dokładnie. Będzie signature. Wstawaj, wstawaj, gościu. Mm, I to jest ten signature. Czyli teraz, czy będzie finisher? Raz. O, uwaga, uwaga. Big E Langston w końcu chyba stał. Nie widzę. Gdzie jest Biggie? Biggie. Jest Biggie, wstaje, widzę powoli go. No nie, Biggie. Big E Langston. Ależ teraz poleciałem. Normalnie Filip z Konopi.
Co, co to? Się powerbomb, o mój Boże. Czy on żyje? Halo, żyjesz? Jeszcze uderzenie w brzuch go, czy tam w głowę już w okolicy. I teraz. I jest skierowany nie w tym, tym miejscu. Nieważne. Dobra, idziemy. Do ringu. Chodź do ringu. No wchodź do ringu! Zostaw mnie może, co? Jestem niedotykalski. A kurczę. Nie no, jakim cudem Big E Langston wygrał? Mogłem to przecież wygrać, to jest takie łatwe było do odpięcia. O ja ci kręcę, teraz będziecie narzekać, że czemu ja to przegrałem, no. I ostatnia walka. Ostatnia walka Brock Lesnar typ Triple H. Triple H Brock Lesnar, dokładnie. I John Cena idzie to oglądać. To będą scenki, będą scenki, już to wiem. O mój Boże, dyskwalifikacja, Brock Lesnar, co on zrobił? Czemu on tam poszedł? Po to krzesło. Więc co, to było tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!